Ekonomia jest klubowa matką chrzestną ceny i, i sobie przypomnę, Juranović jadący na Mistrzostwa Europy, występujący w swoim pierwszym meczu. Mówiło się o kwocie siedem osiem milionów. Teraz dobre zagranie Nawrockiego. Jest Emreli, szansa Legii. Gdzie jest piłka? Tak, tak, tak! jeden zero dla Legii!
Ale re rewelacyjna akcja Legii, jedno proste podanie. Świetnie wykończył, wykończył to Emreli, nie zanosiło się na to. Bardzo ciężko było w ten sposób przenieść piłkę w pole karne rywala. A tutaj pierwsze dobre podanie, doskonałe wyjście na pozycję. Podkreślmy to i przepiękny obrazek. Pekhart, który miejmy nadzieję ze zdrowiem będzie wszystko ok. Jego zastępca Emreli wykorzystał z zimną krwią doskonałe podanie. Chyba, na, chyba Nawrockiego, o ile się, o ile się nie mylę.
Zobaczmy raz jeszcze, czasami prostymi środkami, kapitalnie i decyzja o podaniu, i samo wykonanie podania, i też ta idea, która narodziła się od razu u Emrelego. Start do piłki, proszę, takie cięte podanie Majka Nawrockiego i Emreli tutaj spokojnie, jak rasowy snajper. Piękny obrazek, to o czym mówisz, widzieliśmy jakaś tam kontuzja kostki chyba Tomasa Pekharta, natomiast akurat w tej sytuacji to myślę, że dobrze, że jest Emreli, bo mógłby nie dobiec do tej piłki akurat Tomasz Pekhart.
Dokładnie, podkreślaliśmy to w przypadku meczy z mistrzem Chorwacji, jak ważne jest wyprowadzenie od stoperów bezpośrednio.